No na pewno mieliśmy sytuację, jeszcze ja miałem sytuację, żeby wykorzystać. Strzelilibyśmy na dwa na trzy, pewnie byłby inny mecz, no ale zostawiliśmy dzisiaj zdrowie na boisku, bo na pewno pokazaliśmy ten górniczy charakter, ale no co można mówić, no przegrana, no nie mamy punktów, wracamy na zer, z zerowym dorobkiem, no ciężko, ciężko teraz nam, ale musimy się podnieść i w przyszłym tygodniu gramy u siebie, więc musimy z tym Zagłębiem powalczyć o komplet punktów, bo tak jak już wspominałem szybciej, no mamy dobrą drużynę, ale dzisiaj nam trochę zabrakło szczęścia. Harował każdy na, od, od pierwszej minuty, potem ta czerwona kartka trochę, trochę pokrzyżowała nasze plany, ale tak jak mówię, no, gdybyśmy wykorzystali pewnie te sytuacje, które jeszcze mieliśmy, no to pewnie by był całkiem inny wynik, no ale no cóż, trzeba o tym już meczu zapomnieć i skupić się na kolejnym, bo we wtorek gramy z Zagłębiem i musimy powalczyć o trzy punkty.